Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Ultimate Ninja Storm 1. Zaczynam troszeczkę w innym miejscu, jak widzicie, z menu, dlatego że mam tutaj misję poboczną do wykonania. Musimy znaleźć Konohamaru oraz dwójkę jego przyjaciół. I do tej misji troszeczkę już sporo razy podchodziłem, tak więc nie będę wam pokazywał, ile faili tam było. Znaczy wiecie, po prostu czas mi się skończył, nie znalazłem tych trzech postaci. I no robię to od nowa, żebyście po prostu nie musieli oglądać 10 razy tego samego. Okej, czekajcie. No, oczywiście główne misje są niewykonane, bo brakuje nam punktów. Tak więc zająłem się na razie tymi. Najpierw sobie obczaję troszeczkę, wiecie, tych tutaj ludzi, którzy mi podpowiadają. Mamy trzy znaczniki, zaraz wam powiem. Czekajcie, Megi. Megi jest na czerwono. Konohamaru jest chyba na zielono oraz Udon jest na niebiesko, czy tam fioletowo. Na biało jak jest jakiś znacznik pokazany, to raczej wprowadza nas koleś w błąd, tak więc nie ma za nim co iść, bo każdy znacznik w inną stronę prowadzi. O właśnie, tutaj jak widzicie. Ja troszeczkę na początku straciłem czasu przez to. Trzeba się sugerować tymi kolorowymi znacznikami. Megi, o właśnie, dwa czerwone już mamy gdzieś w tamtym kierunku, zobaczcie, tu gdzieś. Tu może jeszcze tą postać zapytamy, zobaczymy, czy ona nam podpowie, czy znowu nas w błąd wprowadzi. W błąd, no właśnie. To nie ma co. Konohamaru też, kurczę, na biało, niestety. Tutaj jest jeszcze jakaś postać. Zaraz. No, żebym trochę się tutaj wjebał i teraz nie wiem, jak tu wyjść. Gdzie tu są jakieś... Cholera, no kurczę, będę teraz tracił czas. Tu jest wyjście. Dobra, mamy tu jeszcze jakąś postać. Najlepiej jest jak najwięcej właśnie zapytać ich. Udon na niebiesko, dobra. Gdzie jest ta postać tutaj? Tu musi gdzieś za rogiem stać. Jest na niebiesko. Mamy już troszeczkę. Czekajcie. Wydaje mi się, że pod sam... Wiem, gdzie jest Udon. Przy samym końcu praktycznie, bo one się tak dziwnie troszeczkę krzyżują, ale pokazują i właśnie one pokazują idealny kierunek, tak więc czekajcie, mi się zdaje, że to będzie to. A nie, kurczę, jednak nie, ale gdzieś tu musi być, bo zobaczcie, mamy trzy te znaczniki.
No tu jest jeszcze ten. O jest, dobra, mamy, fajnie. Jednego mamy z głowy, została jeszcze dwójka. Teraz tak, Megi na czerwono, no by było dobrze ją tutaj poszukać. Znacznik gdzieś pokazuje gdzieś tutaj, nie? W tym kierunku. A wezmę to. Nie, nie jest ten.
こに隠れやがったんだってばよ。
Dawaj, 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 ale traci czasu przez takie, wiecie, stanie tutaj. Konohamaru na zielono. No ten jest dobry, ale na razie bym się skupił na tych tu. Czy jest jeszcze... Kurczę, no teraz nie wiem, gdzie ta może być.
どこに隠れや
Jak to wygląda? No tu może zobaczmy. O jest, fajnie. Dobra, 50 sekund, to jeszcze sporo czasu. Ostatnio miałem, kurczę, tylko około 20-15 sekund. Gdzieś w tamtym kierunku Naruto ma być, tak? Tylko że jeden znacznik nam tylko pokazuje, czy jest... Zaraz, zaraz, tutaj się zapytamy tych postaci. Niech nam wskażą tak.
隠れやがった。
O jest, dobra, kolejny. W tamtym kierunku znowu. O, znowu, znowu, zobaczcie. Wszystkie nam skierują aż tutaj. Mam nadzieję, że ta też powie. Aha, dobra, czekajcie.
隠れやがった。
Możliwe, że to tu. O jest, dobra, udało się. Tym razem jakoś poszło lepiej.
ところにいたってばよ。あれってばすげえぜ。
No i mamy misję zaliczoną. Fajnie, 23 punkty. Zaraz sprawdzę sobie na tym drzewku. Oczywiście tam jeszcze doszła jedna misja z tą gwiazdką. Znaczy przeszliśmy, wiecie, tam było chyba, że 6 godzin gry musimy mieć i właśnie to się zaliczyło. Dostaliśmy 10 punktów za to, czyli razem mamy już 33 punkty. Secret Scrolle, tak, i zaraz zobaczę sobie te misje główne. Chwilka. Ile możemy wykonać? 322 mamy, tak? Czyli no dwie misje można wykonać, ale jeszcze myślę, że zrobimy sobie kilka pobocznych. Tutaj nie. No tą jedną sobie daruję. Czekajcie. Bo nie mam tego Naruto Canon troszeczkę silniejszego. Tu jest bieg, mogę to zrobić i zrobię to. Bizarre Battle for... Co tam było? Snack? Chyba snack. Chyba z Chojim jakaś misja. Będziemy chyba się ścigać po tych drzewach. Kto pierwszy do jakichś przekąsek dobiegnie.
Dobra, gdzieś chyba w tym kierunku, nie? On tutaj niedaleko będzie. Tak, za tym mostem. Już go widzę, jest. Fajnie, zaznaczone, tak więc jesteśmy prawie na miejscu. Tutaj, tu, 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 tu. Albo będziemy tego psa ścigać. Kurczę, nie lubię tego. Chyba że nie będzie zostawiał żadnych pułapek, jak to było z Akamaru. To jeszcze pół biedy, ale sądząc po tym celu, po tej misji to będzie nam chyba jakieś pułapki zostawiał i będzie troszeczkę ciężej go dorwać, ale no dobra, ja wiem oczywiście. Dawno tej misji nie było tutaj i musimy właśnie gonić, tak myślałem. Pakuna, tak? On się chyba Pakun nazywał. Dobra. Najlepiej tymi boostami, ale kurczę, teraz widzę już coraz mniej jest ich. Jesteśmy coraz bliżej jego. 55 sekund to jest mało. Tak też kurczę. O, jest, zostawia pułapki. Dobra, trzeba będzie uważać. Kurde. Aj. No dawaj, dawaj, jeszcze troszeczkę. 27 sekund, może zdążę. Cholera, było już. Dobra, mamy go. Nawet się nie spodziewałem, że tak łatwo pójdzie.
任務成功だってばよ。
No dobra, ile mamy? 8 minut na liczniku, czyli troszeczkę krótko. Możemy jeszcze jakieś misje na pewno wykonać. Nie wiem tylko... Czekaj, Naruto gets the snack back. Tak, misja zaliczona. Będę musiał chyba zrobić, wiecie co, główne misje. Chyba że pokazały się jakieś nowe scrolle. Tak, S nie. 349. Ok, myślę, że zrobimy sobie te główne misje. Czekajcie. Dobra, zaczynamy, nie? A Snake Shadow Creep Up. Ciekawe co to jest, ale chyba coś z Orochimaru związanego.
迫り来る蛇の影。焦燥。
No jednak z Sasuke będziemy walczyć tutaj, czekajcie. Nie było tam żadnych jakichś ograniczeń, wiecie, dotyczących tej misji. Po prostu mamy go pokonać. Oczywiście nie mamy Awakening Mode. Ale ładnie się napatoczył teraz, fajnie. No, Naruto teraz się nauczył Rasengana, to tym wali. Ach, kurde, zwiał mi ten. Dawaj, unik, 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 kurwa mać, Naruto, fuck. Dawaj, dawaj, dobra, jest, ładnie. Myślę, że jakbym go trafił ultimatum, to byśmy mieli po walce. Ach, kurde, dobra, nic. Fajnie, i po nim.
まだまだ強くなってみせるってばよ。
Nie wiem, ile tam było dostępnych misji, ale chyba około 3 chyba, nie? 3 misje chyba. 3 albo 4 z tej fabularnej linii. Może jeszcze z jedną zrobię i jeszcze kilka pobocznych zrobimy, zobaczymy. Żeby jak najwięcej tych punktów mieć na kolejny odcinek. 4700. Zaraz, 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 zaraz. Może tak, gdzie jest scroll jakiś? Jest czy nie ma? Nie ma, cholera, trzeba będzie jeszcze jakąś gówno misję zrobić. Tak, zrobimy jeszcze jedną. Jakiś bieg znowu, Shikamaru Squad is summoned. Aha, to jest ten pościg chyba za Sasuke. Tylko nie wiem teraz jaki to będzie rodzaj, czy po drzewie tym, czy w lesie. Ale chyba w lesie. Chyba w lesie, tak. Mhm. No dobra. 9000 metrów przebyć. Musimy 80 sekund. Myślę, że damy radę. Z boostami to na pewno się uda. Trzeba tylko uważać na te notki tutaj wybuchowe. No i będzie dobrze. O, pięknie.
No już prawie 2000 metrów zaliczone. Wow, a tu jest ciasno. <laughs> Jakoś się ledwo udało. Ale to też troszeczkę szczęście. 5000 metrów, ale ładnie teraz się napotoczyliśmy na dwie pod rząd. Na dwa boosty pod rząd i kolejny 4000 niecałe metrów. No, myślę, że damy radę. Dawaj, kolejny 1500 metrów. Jesteśmy prawie już u celu. I fajnie, za tą misję już dostaniemy... Nie, za tą misję nie dostaniemy punktów. Sorki, zapomniałem. To jest główna misja. No ale będziemy mieli zaliczone. Fajnie jest. Kostium available dla Shikamaru. Nowy kostium, fajnie. I co możemy zrobić za misję kolejną? Zobaczmy, zobaczmy. Jeszcze jedną, na następną już... A nie, sorki, tą też jeszcze zrobimy. Tu mamy Battle with the Sound Begins. Bitwa z wioską dźwięku chyba, Neji i Kimimaro. O! Czekajcie, Neji z nim walczył? Neji i Kimimaro? Nie. Z Kimimaro walczył ten, Rock Lee przecież. Czemu to jest tak zrobione, ale można się tego było tutaj spodziewać, że troszeczkę na odwal się zrobiona jest ta seria. Nie widziałem, co tam za drugi punkt był, zaraz muszę zobaczyć. Tak. Gdzie to jest? Battle Condition. Aha, dobra. Pokonamy tylko. Będziemy mieli z głowy. Mamy jeszcze Chojiego do dyspozycji. On tam też ma dwójkę pomocników. Cholera, zapomniałem, to jest z bliskiej odległości. Fajnie się nim napieprza szybko. Ale pięknie się złapał. Ależ teraz pięknie go sklepiemy. Dawaj, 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 dawaj.
Ładnie, jeszcze troszeczkę. I będziemy mieli go z głowy. Weźmy może Chojiego wyślijmy. Aż kurczę. To jest ta osłona jego, słynna. No nie zrobię uniku, cholera. No i teraz dawaj, dawaj, dawaj. Kurczę, no. Za wcześnie trochę to zrobiłem. I nie złapał się w to. No dawaj, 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 kurczę, zrób ten unik, cholera. Weź go Neji, kurczę, Choji. Dobij go w końcu. Ja pierdzielę, no. Jeszcze to przegram przez takie zabawy. Nie, jest nasz, jest nasz. I fajnie, druga misja już, jeszcze zostało tylko 8 z tych, wiecie, chapterowych tutaj, tych fabularnych misji. No i będziemy mieli chyba całą grę zaliczoną. Na pewno, na pewno to jest ostatni chapter. Ostatnia misja właśnie będzie też pewnie fajna, ta wiecie, wstawkowa taka. 17 minut na budziku widzę mam. To jeszcze troszeczkę, jeszcze kilka misji pobocznych może zrobię. Tak, myślę, że zrobimy misje poboczne. Czekajcie. Tu jeszcze jest jedna dostępna, jeszcze jedna walka, ale z kim nie wiem, bo tam nie piszę. Zaraz, zaraz. Nie to, nie to. Tutaj są jakieś scrolle. Nie ma scrolli, cholera. Chociaż nie widzę, czekajcie. Nie, nie widzę tych scrolli. No nic, to wykonamy główną misję. Jak nie ma scrolli tych z pobocznych, chyba że doszły, czekajcie, bo nawet nie zobaczyłem. O, czekajcie, tu jest dostępna druga misja, czekajcie. 5 punktów dostaniemy za to. No niedużo, ale będziemy mieli 365, możliwe, że, czekajcie, że odblokują się dwie, o, C-rank mission, fajnie, jest. Czyli może wykonam jednak, tylko zobaczę ile. 354, 364, czyli 10 punktów do kolejnej. Ale jak wyszła nam cera, aha, to ta nam wyszła, no tak, czyli nie, nie wykonam jej, bo musimy mieć ile? 12 tysięcy kroków. Ledwo teraz 5 tysięcy, czy tam 6 tysięcy zrobiłem. Drugie tyle, no to trochę trzeba polatać jednak. Czyli zostaje nam i tak główna misja, jednak kurczę. Czekajcie, thanks to Neji and Choji Shikamaru Platon was able to continue.
Shikamaru i Kimimaro znowu. Mogliby tu zrobić, wiecie, tę misję właśnie z pozostałą tą czwórką. Tam co się walczyło. Ci, co mieli te przeklęte pieczęcie. Ale zrobili tylko z Nejim właśnie. Z Nejim, cholera, z Kimimaro. Tamci są chyba tylko... O kurczę, tu było coś. Muszę zobaczyć. Tamci są po prostu supportami, bo nie widzę, żeby można było nimi grać. Battle condition, win the battle with enemy state with the enemy. Aha, dobra. Nie, normalnie walczymy. On tam oczywiście jest silniejszy od nas, ale mamy na szczęście Naruciaka i Kibę. Aha, ty masz takie coś. No zrób unik, cholera. Ale mnie teraz potraktował chamsko. Dobra, trzeba go troszeczkę poklepać, bo tutaj nam już pasek zeszedł, zszedł. A my mu prawie nic nie zabraliśmy. No, jeszcze fajnie osłonę jebnął. Unik, unik. Dawaj, dawaj. No, złapie się cholera. Nie. Ciężko. To też z bliska działa. Ale ładnie, ładnie teraz skontrowaliśmy mu atak. Dobra, teraz się uda. Aj, kurde, no ciężko, ciężko jest tym trafić. Ultimate ma szkoda, bo chciałbym zobaczyć. No nic, chyba będziemy musieli go normalnie pokonać, wiecie, tutaj atakami tymi zwykłymi. No może się uda, ale wątpię w to. O, kurczę, udało się, dobra, to będzie jego koniec. Ninja Art. Shadow Strangle Jutsu. KO.
やれやれ。
No i fajnie, fajnie. Kolejna walka jest za nami. To już będzie chyba czwarta z tego, nie? 6 zostanie tylko, mało.
任務成功だってばよ。
Secret Scroll in the Grind, coś tam. No nic, spójrzmy na tą mapę, kurczę. Dlaczego nie ma żadnych misji pobocznych, co? Jak ja mam to wykonać? Chociaż czekajcie, jakbym wziął, pozbierał te zwoje, ale to już chyba zrobię poza odcinkami, żeby tutaj was nie zanudzać. Za to też chyba dostaniemy coś. No i dobra, myślę, że sobie w tym miejscu skończymy odcinek taki dosyć w miarę przeciętny, powiedzmy przeciętny wyjdzie, przeciętnej długości. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć!